No bo kurwa skowerki to V R to jest bardzo niszowy przykład, nie? Ale co ma z Unii Europejskiej mieszkaniec średniej wielkości miasta do pięciu tysięcy mieszkańców?
Wyposażenie w szpitalu, który ma u siebie, pracownię informatyczną w swojej szkole, którą tam ma, bądź nawet w kilku.
Mhm. W swojej szkole. Mhm.
Prawdopodobnie ma autostradę, którą można dojechać mniej więcej w jego okolicy, albo chociaż obwodnicę.
Albo chociaż obwodnicę, tak.
Jeżeli się miasto,
Więc tiry mu kurwa nie rozjeżdżają jego średniej wielkości miasta.
jeżeli miasto się ogarnęło, jeżeli na przykład lokalne organizacje pozarządowe się ogarnęły, to mają także program aktywizacji osób chwilowo bezrobotnych, a także opiekę nad niepełnosprawnymi, bo widziałam, co można dostać z funduszów Unii Europejskiej różnych.
Jeżeli organizacja lokalna się ogarnęła, to mają pozaznaczane szlaki turystyczne przez swoje lokalne zabytki i mają, wiesz, piękne tablice, mają, rozumiesz, dofinansowania do hotelików, więc jak ktoś na przykład ma taką fanaberię, żeby pojechać na Mazury i nie kurwa leżeć w Sztynorcie na tym i chlać, wiesz, w Sztynorcie wódkę w tej knajpie, co tam jest nad jeziorem, tylko na przykład przejechać się samochodem szlakiem mazurskich fortyfikacji.
Mhm.
Na Mazurach tych fortyfikacji jest do chuja i ciut.
A jeszcze w tych różnych małych miastach do pięciu tysięcy mieszkańców być może jest jakiś zabytek, na który dla odmiany jeszcze inna organizacja wyszarpała trochę kasy na renowację i można z tego zrobić.
I jest remoncik, tak.
I można na przykład, jeżeli ktoś skądkolwiek wpada na pomysł, żeby odwiedzić sobie taki zameczek, który już ma swoją stronę w internecie, którą być może wcześniej nie miał, ponieważ dokładnie na stronę internetową zabytku też można szarpnąć gotówkę.
Mhm. Nawet niekoniecznie trzeba szarpać z Unii. Można sobie znaleźć kurwa tego kuzyna, twojego szwagra, który dzięki temu, że miał pracownię internetowską, to teraz umie trzaskać strony w H T M L-u czy kurwa w innym C S S-ie.
Ludziom na wsi nie trzeba tłumaczyć, jakie są korzyści z Unii Europejskiej.
Mhm.
To nasze małe miasteczko do pięciu tysięcy jeszcze ma ochronę środowiska, oczyszczanie wody i być może jakąś, jakiś wiatrak, który coś tam robi i w związku z tym uczestniczy w ogólnounioeuropejskim programie.
W związku z tym ogólnounijnym, tak.
Tak.